Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii WRC 4. Dzisiaj przejedziemy sobie Australię. Ósma pozycja to jest cel, który musimy osiągnąć, więc jest to, można powiedzieć, cel taki no dosyć, dosyć ciężki, ponieważ zważywszy na to, co miało miejsce w poprzednich już wyścigach, w poprzednich rajdach, raczej bym to określił, nie było łatwo. Jest poziom trudności trochę podniesiony, więc to jest na pewno dosyć taki trudny moment.
In Australia, the event is held on the gravel roads of New South Wales. The stages are fast and flowing, with
Zobaczymy. 3,9 km, więc zobaczymy, jak poradzi sobie załoga z Polski w Lancerze Evo 10, czyli Damian Bert oczywiście i Adam Małysz. Za chwileczkę wystartujemy, za około 3 sekundy, tak więc trzymajcie mocno kciuki, startujemy. No i zobaczymy, jak będzie wyglądać tutaj pierwszy sektor do hamowania do tego lewego zakrętu. Trzeba tutaj uważać, Australia niezwykle wymagający tutaj można powiedzieć obiekt, ależ uderzenie, no o tym mówiłem, ja często mam pecha na samym początku. Niestety musimy tutaj jakoś sobie radzić. Bardzo ciasny wjazd pod ten most, a raczej powiedziałbym pod jakiś tunel delikatny. Tak więc, moi drodzy, tutaj tak naprawdę trudne, trudne warunki, bo jest bardzo gorąco. Czwarta pozycja, mimo tego błędu, który zdarza nam się na początku bardzo, bardzo ciężko, jedziemy naprawdę całkiem nieźle. Chociaż tutaj delikatny błąd, widzimy, delikatnie uszkodzona jest karoseria w naszym samochodzie. No to jedziemy całkiem nieźle. Widzimy bardzo dużo francuskich, norweskich flag, no ale nie ma się co dziwić. Tutaj jest bardzo dużo kibiców właśnie z Norwegii, z Francji, z Włoch. Polskich kibiców jest niezwykle, niezwykle mało, aczkolwiek tutaj myślę, że i tak tych kibiców trochę do oczywiście Australii przyjechało. No Australia jednak już drugi koniec świata, można powiedzieć, bardzo, bardzo odległa tutaj, jakby to określić, bardzo odległa, no odległy kontynent, brakowało mi tego słowa, tak więc tutaj naprawdę, naprawdę powinno tych Polaków być bardzo mało, no i więcej jednak innych narodowości, moi drodzy, tak więc zobaczymy, co będzie się działo. Jest czwarta pozycja, awansowaliśmy, tutaj widzimy bardzo, bardzo dobrze, jedziemy dalej bez większych problemów. Na razie utrzymujemy całkiem niezłą, niezłą pozycję, tak więc jest nie najgorzej. Zobaczymy, jak to będzie w dalszej części, czy uda nam się utrzymać dobrą lokatę, czy może podniesiemy się jednak z tej, można powiedzieć, z tego dołka, czy odbijemy się od dna, którego w sumie jeszcze nie dotknęliśmy, bo tak naprawdę radzimy sobie mimo wszystko, mimo tych błędów, mimo tych wypadków całkiem sympatycznie. Całkiem nieźle to wszystko się prezentuje, więc nie jest tak wcale najgorzej, jak mogłoby się wydawać. Całkiem niezłe tempo utrzymuje polska załoga. Zobaczmy, jaki będzie czas. Jest druga pozycja. Naprawdę jedziemy bardzo dobrze. No i teraz oby utrzymać tą znakomitą pozycję numer 2. Może uda się nawet zdobyć tutaj pozycję numer 1. Jeżeli tak by to właśnie miało wyglądać, bardzo bym się z tego faktu cieszył. Bardzo przyjemnie, muszę przyznać się, nagrywa mi się odcinki z WRC. I tutaj błąd, muszę się skupić, bardzo ciasno. Tak więc tych odcinków z WRC jest teraz na kanale bardzo dużo. Jest ich przede wszystkim więcej niżeli formuły. No ale taki jest mój główny zamysł, ponieważ kiedy wyjdzie 15, to tej formuły będzie naprawdę na kanale bardzo, bardzo sporo. Moi drodzy, jest pozycja druga, całkiem nieźle, o tylko sekundę i 0,2. Więc naprawdę dajemy sobie nieźle radę, całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Zobaczymy, jak będzie wyglądał odcinek specjalny numer 2. Tak więc piękna, piękna Australia, słoneczna przede wszystkim, auto zniszczone jest dosyć mocno, ale jak na razie uszkodzenia są tylko i wyłącznie z wyglądu, bym powiedział, nie tyle z tutaj jedna lewa, ta tylna opona jest całkiem mocno uszkodzona, aczkolwiek dajemy sobie tak świetnie, świetnie radę. Za chwileczkę będzie nawrót, więc tutaj ewidentnie wracamy się już pod górę z powrotem do tych naszych, naszego startu z poprzedniego super odcinka specjalnego. Tak więc tutaj widzimy, że bardzo, bardzo dobrze radzi sobie polska załoga. Na razie druga pozycja, utrzymujemy dobre, dobre tempo, więc naprawdę jest całkiem nieźle. No i tutaj jest przejazd przez rzekę, całkiem fajnie to wygląda. Samochód się na pewno mocno, mocno wyczyści. No i tutaj ten odcinek specjalny już troszeczkę, troszeczkę inny, tak więc to na pewno jest wielki plus. Jest pierwsza pozycja, bardzo dobrze. Na razie nie popełniłem błędu, jeżeli tego błędu nie popełnię w dalszej części, chociaż tutaj delikatny błąd. No tak jak mówię, o tych błędach naprawdę trzeba przestać myśleć, bo kiedy o tym myślę, to jest ich coraz więcej, bardzo nieagresywna jazda, bardzo tutaj widzimy, no jednak miota tym samochodem na boki. Bardzo, bardzo niebezpiecznie to wszystko wygląda, ale jedziemy mimo tych błędów, tak jak mówiłem wcześniej, dosyć szybko.
Zobaczmy kolejne, kolejne zakręty. Widzimy bardzo dużo tych wszystkich wertepów, bardzo dużo tych wszystkich dziur. No i która pozycja na pewno nie pierwsza, trzecia. Trzecia pozycja, o ponad sekundę jest Kubica pierwszy, a więc utrzymuje się bardzo Robert wysoko. No tutaj walka pomiędzy tymi zawodnikami tutaj naprawdę jest bardzo agresywna. A cały czas wszyscy utrzymują się w mniej więcej 2 sekundach, więc to jest bardzo, bardzo wszystko blisko. Teraz się delikatnie rozpędzamy pod górkę, ale nie będziemy tutaj za bardzo oddawać pola do popisu Kubicy i także Kuwariemu, który no jednak jest tutaj kierowcą bardzo szybkim. Dohamowanie, tutaj widzimy, że bardzo agresywna jazda powoduje jednak uszkodzenia samochodu, no ale tutaj trzeba się z tym liczyć. Bardzo ładne wejście, widzimy, że smugi kurzu zostawiamy z tyłu. Jest pierwsza pozycja o 0,1 sekundy, a więc bardzo, bardzo dobrze. Teraz, aby tą przewagę utrzymać, aby tą przewagę powiększyć, to będzie główny cel, moi drodzy. Tutaj dohamowanie, bardzo, bardzo agresywnie wjeżdżamy w te wszystkie zakręty, co bardzo dobrze jednak służy czasom. To jest na pewno na wielki, wielki plus. Czasami brakuje mi takiego obeznania, jeżeli chodzi o trasy. Wiem, że czasami brakuje mi także obeznania, jeżeli chodzi o sam samochód. No ale staram się jechać jak najlepiej, moi drodzy, tak więc tutaj widzimy, że bardzo dobrze sobie radzimy. Zobaczmy, jest pozycja druga o 0,6 sekundy, Kubica pierwszy, no więc tutaj naprawdę, naprawdę jest całkiem, całkiem nieźle. To wszystko idzie w dobrym kierunku. Kolejny widzimy tutaj bardzo ciasny sektor, który no, nie ułatwia mi zadania. Kubica jak na razie prowadzi, chociaż nie znamy międzyczasów właśnie tego sektora numer 5. Tutaj ewidentnie, ewidentnie radzimy sobie dobrze, chociaż nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo tutaj tak naprawdę może wydarzyć się jeszcze bardzo dużo. Zobaczmy ostatnie zakręty, czy będzie pozycja pierwsza, czy może pozycja druga. No zobaczmy, bardzo, jest pierwsza pozycja, świetnie, Robert jest drugi o sekundę. Więc na razie utrzymujemy dobrą pozycję, na razie utrzymujemy pozycję pierwszą. Mamy szansę na mistrzostwo i tutaj mamy duże szanse na to, aby jednak zostać mistrzem serii WRC 2, moi drodzy. To będzie na pewno bardzo ciężki ten właśnie rajd, bardzo ciężki kolejny rajd, który nas czeka, czyli Hiszpania. Wszystko sobie naprawimy, oczywiście potwierdzamy, więc samochód w pełni sprawny rusza na kolejny odcinek specjalny, trzeci już odcinek specjalny w drugim dniu wyścigowym. Widzimy 4 km, więc całkiem szybko powinno to przeminąć.
No i tutaj myślę, że całkiem dobre warunki pogodowe, chociaż jest dosyć ciepło, to jak najbardziej to wszystko sprzyja. Tak więc startujemy. Oby teraz na początku tych błędów nie popełnić, aby jednak na początku tego rajdu, tego odcinka specjalnego jechać czysto. To będzie dla mnie takie najbardziej, najbardziej istotne, bo jak wiecie doskonale, początki są dla mnie zazwyczaj bardzo, bardzo trudne. No i tutaj niezwykle trudno jest opanować czasami samochód z tak dużą mocą. Zobaczymy, jak to będzie w serii WRC, kiedy przesiądziemy się już do tego najbardziej prestiżowego samochodu. Zobaczymy, jaka to będzie oczywiście firma, jaki to będzie model samochodu. Jest pierwsza pozycja o 2 sekundy, moi drodzy, prawie 2 sekundy, więc jest całkiem nieźle. Na razie radzimy sobie w porządku, więc utrzymujemy dobre, dobre tempo. Bardzo ciasno tutaj jest w Australii. Muszę przyznać, że jeden z cięższych rajdów, choć na śniegu spisywałem się dosyć, dosyć kiepsko, to tutaj jest, no jak na razie nie kracząc, całkiem sympatycznie. Zobaczymy, jak to będzie w dalszej części. Bardzo blisko wyjeżdżamy tutaj za szeroko, ale udaje się jednak ominąć ten, jakby to powiedzieć, parawan zrobiony z tych oklejonych tam reklam. No i zobaczymy, jak to będzie prezentować się przede wszystkim w dalszej części tego rajdu. Jest pierwsza pozycja o 7, 8 prawie dziesiątych sekundy. Tutaj widzimy lewy łuk, bardzo, bardzo długi, bardzo dobrze można rozpędzić samochód, który prowadzi do tego prawego łuku. Kolejny łuk, który no jest całkiem, całkiem fajnie prowadzącym się, całkiem fajnie prowadzi się w tym samochód. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej, czy utrzymamy dobre tempo wyścigowe, czy będziemy tutaj musieli skapitulować. Zobaczmy, bardzo agresywna jazda, trzeba delikatnie zwolnić. Jest pierwsza pozycja o 0,1 sekundy. No bardzo, bardzo agresywnie jadą kierowcy, nie zważając na nic tutaj, naprawdę jadą bardzo, bardzo szybko. No i tutaj trzeba uważać, widzimy bardzo ciasno, no niezwykle trudny rajd, to jest niezwykle trudny rajd dla polskiej ekipy, która nie jest przyzwyczajona do, ależ błąd, ależ błąd, przyzwyczajona do oczywiście do takich ciężkich, gorących wręcz powiedziałbym warunków. Tak więc moi drodzy, no tutaj ewidentnie mój błąd, błąd, który spowoduje na pewno niezbyt, niezbyt tutaj dobrą pozycję. Trzecia pozycja jak na razie, o 2 sekundy. Mamy szansę jeszcze to nadrobić, jestem tego w 100% przekonany, więc to są dopiero 2 sekundy. Tutaj naprawdę jest jeszcze spora, spora szansa. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w dalszej części. Tutaj za chwileczkę powinniśmy już zakończyć ten odcinek specjalny, a za chwileczkę się przekonamy. Ostatnie jeszcze uderzenie oczywiście na koniec, przed samą metą. Czy jeszcze jedno? Nie. Zobaczmy, która będzie pozycja. Czy w pierwszej trójce? To jest pytanie. Jesteśmy na drugiej pozycji. Robert ma 0,5 przewagi, więc na razie Robert Kubica drugi, Abdulis Al-Kuwari trzeci. No, tu będzie walka do samego końca. Cały czas bardzo ciekawie. Około sekundy to oscyluje wszystko w granicach sekundy. Więc tak naprawdę no, jest na razie całkiem, całkiem spoko. Zobaczymy, jak będzie to wszystko dalej wyglądało. Czy uda nam się tą przewagę sekundy utrzymać. Ja wiem, że tutaj tak naprawdę jest to bardzo ciężkie, ale jak wiecie, zawsze staram się w 100% wykorzystać swoje możliwości. Jeżeli tylko nie popełniam głupich błędów, to naprawdę idzie mi to wszystko całkiem nieźle. Piękne, piękne tutaj trasy Australii ze znakomitym, można powiedzieć, piaskiem, który jest koloru czerwonego. Bardzo mi się to podoba, bardzo przyjemnie mi się tutaj jeździ. Muszę przyznać, że naprawdę, naprawdę trasy Australii są po prostu cudowne. Gdybym tylko mógł utrzymać lepsze tempo wyścigowe, gdybym tylko nie popełniał tych błędów, które są oczywiście moją bolączką, no to na pewno byłoby dużo, dużo lepiej. Zobaczymy, jak będzie wyglądał pierwszy sektor. Wydaje mi się, że jedziemy całkiem dobrze, aczkolwiek tutaj Kubica jedzie także bardzo, bardzo zawsze szybko. Zobaczmy, czy będzie pierwsza. Jest pierwsza pozycja o sekundę, więc cały czas jest Kubica trzeci, tam drugi jest całkowicie inny kierowca. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, bo tak naprawdę tutaj jest to wszystko dosyć łatwe do utracenia. Ciężko jest utrzymać to optymalne tempo przez cały czas. Wiadomo, jeden, dwa sektory, można to jeszcze zrobić, ale przez 5 naprawdę jest bardzo, bardzo trudno. Czasami trzeba troszeczkę zaryzykować, no a czasami jest to po prostu bardzo trudne. Bardzo trudne jest pozycja pierwsza o 3 sekundy. To hamowanie. Tutaj widzimy ładny kolejny prawy zakręt, uderzenie, no i te 3 sekundy momentalnie zostaną stracone. Ależ błąd polskiego kierowcy, no kolejny, no nie było chyba jeszcze takiego rajdu, abym nie popełnił żadnego błędu. Chciałbym w końcu tego dokonać. Mam nadzieję, że jeszcze w Hiszpanii uda mi się coś takiego. No ale będzie to niezwykle, niezwykle trudne. Tutaj widzimy tak, że jest bardzo ciasno. Niezwykle trudno jest utrzymać się w tym optymalnym torze jazdy. Przede wszystkim klawiatura, która nie pozwala mi na takie szybkie kontrowanie, tak więc to jest na pewno ciężkie.
No ale mimo tego staram się jechać tutaj jak najlepiej. Zobaczymy, jak to będzie w dalszej części. Jest pozycja pierwsza o 3 sekundy, więc bardzo dobrze. Tutaj błąd delikatny, udaje nam się jednak utrzymać w optymalnym torze jazdy. Znakomicie w kolejny nawrót, chociaż ten trzeci sektor już troszeczkę wolniejszy. No z tym błędem to jednak utrzymujemy 3-sekundową przewagę nad drugim kierowcą. Moi drodzy, całkiem nieźle wygląda ten sektor numer 4. Czy utrzymamy dobre tempo przez cały czas do końca? Zobaczymy. Robert Kubica, mówiło się o tym, że ma jakieś problemy w serii WRC, mówiło się o tym, że może nawet nie wystartować, no ale ja takiej myśli do siebie nie dopuszczam, tak więc zobaczymy, jak to będzie wszystko się prezentować w dalszej części. Wow, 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 uszkodzenie samochodu, nie, jednak nie, nie ma uszkodzenia. Tak więc tutaj wyjeżdżamy już na asfalt, więc to będzie chyba już asfaltowy koniec tego czwartego odcinka specjalnego, a co mnie bardzo cieszy, ponieważ na asfalcie jakoś czuję się pewniej, nie ukrywając. Tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj widzimy lewy, aj uślizg, ależ uślizg, ależ uślizg, czy to będzie błąd, który spowoduje utratę pozycji? Zobaczymy. No bardzo, bardzo to było niefajne, szkoda, wielka szkoda. Ależ błąd, no i to jest jednak pierwsza pozycja, mimo tego błędu o sekundę i 0,7. Jazdet Ai Raihi jest w Fordzie na drugiej pozycji, Robert trzeci, czwarty jest Kuwari. Moi drodzy, 4,8 sekundy to jest nasza przewaga po dwóch pierwszych dniach odcinków specjalnych. Jesteśmy w parku serwisowym. Tutaj na pewno uda nam się naprawić nasz samochód. Tak więc to będzie, myślę, tutaj taka dosyć ważna przystań, jakby to można było określić. Wszystko jak najbardziej zatwierdzamy. No i jedziemy, bierzemy udział w kolejnym już dniu rajdu. Odcinek specjalny numer 6, 5, przepraszam, 5. Numer 6 przed nami, numer 5 obecnie. Tak więc startujemy. Zobaczymy, czy tutaj podołamy wyzwaniu z nowym już samochodem, bo w sumie naprawionym. No i tutaj myślę, że powinno być dobrze, ale to będzie niezwykle trudne. Tak więc, moi drodzy, startujemy. Delikatnie tutaj problem na starcie, delikatnie problem ze sprzęgłem, ale udaje nam się już wystartować, więc bardzo, bardzo dobrze, moi drodzy. Jest lewy, kolejny lewy łuk, bardzo, bardzo ciekawa walka zapowiada się pod koniec tego OS-u. Tutaj wyjeżdżamy już na asfaltową drogę oczywiście. Widzimy bardzo, bardzo długa, prosta. Tutaj rozpoczynaliśmy swoją przygodę, moi drodzy. Tutaj będzie niezwykle, niezwykle ciężko uzyskać bardzo dobry rezultat, ale mam nadzieję, że jednak uda nam się utrzymać tą pierwszą pozycję z przewagą około 5 sekund. Wjeżdżamy za chwileczkę już w Te sektory, które są obarczone tą nawierzchnią szutrową, tak więc tutaj widzimy, że w miarę sprytnie sobie z tym wszystkim poradziliśmy. Zobaczymy, jak będzie wyglądał przede wszystkim ten sektor drugi, bo pierwszy jest całkiem niezły. Widzimy piękne jeziorko po prawej stronie. 10. pozycja, ojojoj, myślałem, że jest lepiej. Myślałem, że będzie to wszystko troszeczkę szybciej, jednak przejechane. Dosyć kiepsko to wszystko się prezentuje w pierwszym sektorze. No tam ewidentnie nam nie szło. Bardzo wolno. No zobaczymy, jak to będzie w dalszej części. Tutaj naprawdę już bardzo szybko. Czy ten drugi sektor będzie dla nas lepszy? Mam nadzieję, że tak, chociaż widzimy, że uderzenie jest delikatne. Chociaż nic tutaj się wielkiego nie stało, to jednak błąd polskiego kierowcy. No miota strasznie tym samochodem, ale bardzo szybko chcę tutaj pojechać ten sektor numer 2, nadrobić delikatnie strat do tej czołówki, która no, przewagi też zbytnio dużej nade mną nie miała. Jest już czwarta pozycja, więc naprawdę jedziemy całkiem dobrze, bardzo szybko. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w dalszej części tego rajdu. Bardzo, bardzo agresywna jazda, bardzo blisko tej barierki, ale udaje nam się w miarę dobrze to przejechać. No i zobaczmy kolejny lewy zakręt, kolejny prawy. O tej szykanie mówiłem, o tej szykanie w sumie, bo to taka szykana z ala z wyścigów Formuły 1, moi drodzy. No i tutaj widzimy, że bardzo agresywna jazda spowodowała, że całkiem nieźle sobie dajemy radę. Troszeczkę od wytchnienia, troszeczkę prostej, dohamowanie do tego prawego, delikatnego zakrętu, kolejne kałuże. No i widzimy, że naprawdę jedziemy całkiem szybko, chociaż tutaj błędy nie mogą się już pojawić, ponieważ ta strata była wystarczająco duża. Więc tutaj trzeba po prostu pojechać swoim tym optymalnym tempem. Mamy przewagę około 4 sekund nad Kubicą. Tak więc tutaj na pewno ta przewaga powinna zostać zachowana. Zobaczymy, jeżeli tylko będziemy dobrze, dobrze jechać w tym właśnie rajdzie, to powinno się to udać. Tutaj już przejeżdżamy, powiem szczerze, dużo płynniej niżeli ostatnim razem. Naprawdę jest to całkiem, całkiem nieźle przejechany OS. No i tutaj mam nadzieję, że uda się ten czas troszeczkę poprawić i dogonić stawkę. No ale będzie to trudne, bo wiemy jak doskonale, jak to wyglądało w poprzednich rajdach, kiedy to ta przewaga nie była zbyt duża, a potem po prostu strata wynosiła około 10, 12 nawet sekund. Tak więc bardzo trudno to będzie odzyskać, ale mam nadzieję, że uda się tutaj powalczyć o tą pozycję na podium. To będzie dla mnie takie priorytetowe.
Dojeżdżamy do końca już sektora numer 3, moi drodzy, i tutaj myślę, że powinno być to całkiem nieźle wszystko no jednak wykonane. Na razie jest dobrze, utrzymujemy dobre tempo, tak więc jest całkiem, całkiem w porządku. Widzimy bardzo, bardzo blisko tych wszystkich barierek jedzie polski kierowca, no bardzo szybko stara się przejechać poszczególne sektory, OS-y, odcinki specjalne. Jest awans na drugą pozycję, więc opłaca się. Kubica jest pierwszy. Błąd, ależ błąd, ależ błąd, ale to nie będzie błąd, który będzie nas kosztował wiele sekund. Około sekundę, może dwie, więc jeszcze jesteśmy w stanie to oczywiście nadrobić. Zobaczymy, czy uda się tutaj. Zobaczymy, przejedźmy sobie dalej. Tutaj naprawdę ciężka, ciężka walka nas czeka. Bardzo agresywnie to wszystko się prezentuje, bo tak naprawdę cały czas na limicie swoich umiejętności, na limicie przyczepności samochodu. Wiem, że z kontrolą trakcji, tak zwaną asystą sterowania, byłoby dużo łatwiej osiągnąć dobry rezultat, ale ja nie chcę z tego korzystać, ponieważ uważam, że jest to zbyt proste. Wtedy można spokojnie jechać na ósmym poziomie trudności, czy nawet dziewiątym i dać sobie w miarę możliwości radę. Tutaj jest dużo ciężej, do tego klawiatura, która także nie jest jakaś wyborna. No ale mam nadzieję, że mimo wszystko będziemy utrzymywać dobre tempo do końca, że w klasie WRC będziemy w stanie powalczyć. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Zobaczymy, jaki będzie międzyczas. Jest pozycja druga, 3 sekundy, Kubica prowadzi. Tutaj jest jeszcze spora szansa na to, aby z Kubicą zawalczyć o tą dobrą pierwszą pozycję. Chociaż nie, tutaj już jest końcówka, więc zobaczmy. Bardzo krótki ten ostatni sektor. Jest jednak Kubica, ale przewaga tylko sekundy, więc zobaczmy, 3,88, tak więc no nieźle, nieźle to wszystko się prezentuje, moi drodzy. Ostatni odcinek specjalny, ostatni szósty już odcinek specjalny przed nami, więc tutaj będziemy cały czas na pewno cisnąć do przodu. Oby nie popełnić dużego błędu, który po prostu zniszczy nam całą dotychczasową przewagę, którą uzyskaliśmy. No i moi drodzy, jest już dosyć ciemno, więc będzie na pewno dużo ciężej. Będzie to niezwykle, niezwykle trudne. Startujemy, no i zobaczmy, jak pojedziemy ostatni OS w rajdzie Australii. Niezwykle ciężki, ale jakże piękny tutaj rajd Australii, który opiewa w niespodzianki. Naprawdę robi się coraz, coraz przyjemniej. Tutaj atmosfera jest niesamowita, piękne widoki. Szkoda tylko, że kangury nam nie przelatują obok oczywiście samochodu. Ten już tutaj sektor będzie niezwykle, niezwykle, jakby to powiedzieć wam, krótki i będzie trzeba się bardzo mocno skupić, aby jednak tego błędu tutaj nie popełnić, ponieważ możemy wylecieć z pierwszej pozycji, jest czwarta, więc musimy się mocno, mocno starać. No, Kubica jest drugi, więc to jest dla nas dobra informacja, że on nie prowadzi, a to na pewno jest informacja bardzo dobra, ponieważ musi wygrać z nami około 4 sekundy, co dla mnie byłoby po prostu wielką, wielką tragedią, gdyby nas pokonał na ostatnim rajdzie. Na ostatnim odcinku specjalnym jest awans na pozycję numer 3, więc bardzo dobrze. Jedziemy naprawdę nieźle i tutaj myślę, że cały czas utrzymamy chyba już tą dobrą dyspozycję. Zobaczmy, jest tutaj widzimy kolejny punkt kontrolny. Wyjeżdżamy za szeroko, ale jedziemy dalej, jedziemy dalej. To jest, widzimy, pierwsza pozycja. Kubica jest dopiero trzeci, więc tutaj chyba się już nic nie powinno wydarzyć. Powinniśmy wygrać rajd Australii, bo tutaj ta przewaga była po prostu zbyt duża, chociaż błędy, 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 moi drodzy. Kolejne. Jeżeli teraz Kubica będzie bardzo szybki, to może nas jeszcze dogonić, ale to już chyba nie będzie możliwe. Zobaczmy. Tutaj jeszcze uderzenie, uderzenie i dachowanie na samym końcu, ależ niesamowicie to wyglądało. Jest druga pozycja, Robert Berbable na pozycji, moi drodzy, pierwszej, Robert Kubica trzeci, a my zwyciężamy w rajdzie Australii. Ależ pięknie, 4 sekundy przewagi, więc świetnie po prostu jestem na pierwszym miejscu także w klasyfikacji generalnej, co mnie bardzo mocno motywuje do tego, aby w rajdzie Hiszpanii wygrać, aby zwyciężyć, aby, moi drodzy, zdobyć Mistrzostwo Świata w klasie WRC. To będzie dla mnie taki priorytet, aby jednak tą pozycję mieć jak najlepszą. No, fajnie byłoby takim właśnie Fordem, Focusem albo takim Citroenem pojeździć w klasie WRC, a jak na razie Mitsubishi, które naprawdę spisuje się bardzo okej. Przed nami ostatni już rajd, który zobaczycie, mam nadzieję, że jutro, że pokażę wam właśnie ten rajd jutro. Wybierzemy sobie także kontrakt może i z nowym zespołem, zobaczymy. Tak więc tutaj na pewno fajne, wszystkie fajne informacje. Przejdźmy sobie jeszcze tylko, zobaczmy sobie nasze maile. Tutaj mamy tylko i wyłącznie informacje, w sumie niezbyt potrzebne informacje od naszych inżynierów o tym, że wykonaliśmy swoją pracę itp. itd. Nie jest to najistotniejsze. Ostatni już wyścig to jest Hiszpania. Tam czuję się dobrze, więc będzie w porządku. Zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!